Siemanko, widzę w kolejnym filmie z farminga. Ten pierwszy się bardzo dobrze przyjął. Ale w sumie mój kuzyn polecił, żebym kupił ciągnika wtedy. To bym kupił Massey Ferguson. Fen Massey Fergusona. To kupimy Massey Fergusona, który jedzie sześćdziesiąt. Sprzedamy tego, co mam na tamtej farmie, to nie ten. Tylko tego. Sprzedaję, bo nie jest mi w sumie potrzebny. Ten niech se zostanie. Ja tam jadę. Kupimy kombajn w sumie dzisiaj. Przed tym mnie wywaliło. W sumie on se dojedzie na moją farmę. Okej. To ja kupię kombajna tamtego do kukurydzy. Czekaj, tu. Gdzie on kurwa jest? Kombajn. No do kukurydzy on jest niby. No kupię go. Dobra, nie będę. Jest, jest. Tu jest kukurydza się. A Zetor gdzie jest w ogóle? Ty, a Zetor co tu robi? Zetor ma na farmę zasuwać. Jak tu jest kukurydza zasiana, to... A kij tamtego ciągnika też sprzedajemy. Bo nie jest mi w sumie potrzebny. Chociaż... Dobra, zobaczcie. Grabiarka w sumie jak leży bardziej. W ogóle jeszcze nie dojedzie? O jest, dobra. Nie, nie jest. On okrążenia jakieś walone robi w ogóle. Nie wiem co gdzie jakieś walone okrążenia robi. Farma jest... Źle jadę. Ja pierdzielę. Chwila. Co tu się odwaliło właśnie w tej chwili? No ten dobrze jedzie. To ten źle w ogóle pojechał. Nakręcę. sześćdziesiąt. Piszę tylko, że sześćdziesiąt może jechać, a sześćdziesiąt jeden jedzie. Dobra, no to w takim razie zasuwamy. Dobra, Zetor już jest. Skosimy tu to pole. I będzie trzeba zasiać. Nie chce mi się balotów, bo kuzyn napisał, żebym baloty robił, ale walić nie chce mi się. Hmm.
Dobra. Ten ciągnik wolę. Wciulisko wszystko. No i on jedzie sporawo, to jest kuźwa ciągnik klas. Jedzie osiemnaście, nie to co inne te pierdoły. Tu nie wywali ogólnie, nie powinno być w ogóle takich wibracji jak wtedy. I on zasuwa szybko, no. Tak to się szybko skończy. I tak nakręcę, nieważne czy tu jest ten ciągnik, czy nie, chociaż. Ta dupa nakręcę, muszę go cofnąć. O trochę. Dobra. I ostatnia rundka i można zadzielać tamto. O kurde, że mnie zwalił chyba, źle pojechałem. Chociaż dosięgnie chyba. Nie, jeszcze raz, źle żebym dosięgnął. Okej. To od razu w sumie pojedziemy zrobić kolejne pole. O, zmienię się na Zatora. I on będzie tu jechał. Gdzie to jest? To jest tu gdzieś? Tu jest. Dobra. Pytanie, czy jest pełne, czy trzeba zapełnić. Ponownie trzeba zapełnić. Za, zapełnić to jest. sto procent, no to lecimy ze zbożem. Czy nie, tylko pracownik będzie zasuwał. Dobra, tu jedziemy i będziemy jechali z kolejnym polem. Walić te baloty. Oho. Pociąg u góry. A, to się tak rozkłada. No to... Chwila. Daj mi najechać jeszcze raz. Możemy do dupy nakręcić. No i teraz można zasuwać.
E, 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 wróćcie. Ty, ty, ty. Co jest? Czemu tu nie chce? Biela, co tu się odwaliło ogólnie? Ja nie chcę go zjechać. O co tu chodzi? Jak tak pojadę, to się zrobi? Dobra, ciul z tym, nie chcę, to nie walić. Spróbuję jeszcze raz, ale nie wiem, o co chodzi. No chyba ostatni raz. Nie, jeszcze. Źle, że on najechał tym dziadostwem. A wbijajcie na mój y, kanał mojego kuzyna Serhito. Też fajne filmy wrzuca. Bo tu tak samo się nie zjechał. Dobra, to walić, to się dojedzie na końcu. Pytanie, czemu tu się nie chciał w ogóle? Nie wiem. No też nie chcę, nie wiem, dobra, walić. Ten jak skończył? Ja, dupa, jeszcze. Dobra, to walić, jak kupujesz. Nie kosiarka. Siewnik, dobra. Na piętnaście? No walić, nie będzie. Siewnik na sześć. Na dziewięć, dobra, na piętnaście. Niech się karnie. Dobra, w sumie trochę za dużo tych przytrzymam. Trzeba się trochę pozbyć tego.
Praca, talent i ambicje to właśnie Ronaldo. Wszyscy znów będziemy go podziwiać w Premier League.
W sumie zgrabiarka na razie mi nie jest potrzebna.
Transferem zrobił wielki krok. Minął wieku, zobaczymy pewnie wielki styl. Cały świat
Tu są trzy.
Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją. Cały świat podziwia go, kiedy znowu Robi show. Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją. Cały świat podziwia go,
Dobra. Leśnictwo, czy ja mam tam? Mam już. Kurczę, wracaj tu.
Nieraz pozamykał mordy tym, co chcieli dopiec.
To to też mogę sprzedać w sumie. Czemu tyle tego dało? Jedno, dwie, trzy, cztery, pięć. W ogóle tak. Kombajna. Bym poprosił, żeby tu podjechał. Dojechał, dobra. Zajebiście, biorę to i zasuwam tam. Co jest? Mhm. Ale zwalony jest ten ciągnik. Znaczy kombajn, kurde blaszka, czy ty nie możesz normalnie dojechać?
Wielki powrót na Old Trafford jednego z najlepszych.
Gdzie jest w ogóle moja... No, co to było?
Zdobył wiele, a chce jeszcze więcej. Udowodnił nieraz, że ma charakter zwycięzcy i że sukces to też praca, a nie tylko szczęście.
Chwila.
Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją.
Dobra, tego też sprzedam. Nie jest.
Cały świat podziwia go, kiedy znowu robi show. Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją. Cały świat podziwia go, kiedy znowu robi show. Piękne gole i rekordy to jeszcze nie koniec. Nieraz pozamykał mordy tym, co chcieli dopiec. Młodzi ludzie podziwiają, pokazał, że warto. Praca, talent i ambicje to właśnie Ronaldo. Będziemy go podziwiać w Premier League, a Manchester tym transferem zrobił wielki krok.
Ten skończył? Nie. Sprzedać to.
Mimo wieku zobaczymy pewnie wielki styl. Cały świat o nim rozmawia, no i będzie bo. Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją. Cały świat podziwia go, kiedy znowu robi show.
Ja sobie tu poukładam ogólnie.
Dał mu szansę Ferguson, a on wykorzystał ją.
Ten też tak stoi dziwnie.
Cały świat podziwia go, kiedy znowu robi show. Piękne gole i rekordy to jeszcze nie koniec. Nieraz pozamykał mordy,
No ten pisze, że jest do kukurydzy, jak nie będzie, bo kiedyś nie chciał mi w ogóle zasuwać z kukurydzą.
ludzie podziwiają, pokazał, że warto. Praca, talent i ambicje to właśnie Ronaldo.
No co?
No jeszcze trzeba napełnić, to zasuwaj. Co jest? To zaraz kończę, dobra. Przyczepy tu w ogóle? Nie mam chyba. Tu, to, to jest to. Nie, ja mam, bo... Dobra, bo nówkę sprzedam, nie będzie mi to potrzebne. Dom też. Dobra, to nie jest potrzebne. I lecimy z polem, kurwa. Tylko że... Źle jadę. Kurde blaszka. A to pójdzie raz dwa. Jak będzie wibrował ekran, nie moja wina, nie wiem. Co się odwali. Zmieniłem program ogólnie nagrywania. Jak będzie wibrował, to nie moja wina. Jeszcze opryskiwać chyba by się przydało. Dobra. Spokojnie tym nakręcę. I ostatni raz pójdę. Dobra, nie. Nie, jeszcze raz, nie sięgnie. Coś czuję, że tu nie sięgnie nawet. Kurde. Tu też w ogóle zostawił sk- Dobra. Ło kurna, źle.
To pole jest gotowe, czy nie? Tak. Okej. W sumie niech se tu leży. Na razie walić. Opryskiwać. Mi się przydało kupić. To nie jest opryskiwać. Gdzie ty jest? Operator, kosiarka. Gdzie jest opryskiwacz, ty? Siewnik. Jest. Pojadę se. W sumie tym mogę przy... Nie, za torem. Gdzie jest zatorki? Zostawcie łapkę w górę i suba.
Już późno, ale nam się nie chce spać. Każdy pije, każdy łapie Niezła wódka na parkiecie.
Ja to w sumie to. No c... Wydupiaj.
Do rana,
Co za śmiech. Ha, kurna.
dziki deszcz do rana, a chcę bawić się, nie liczę czasu, nie, która godzina jest. Jest godzina zero jeden, zero jeden, zero siedem i tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. Dzisiaj czuję się jak nie wiem, jak te alko mam pragnienie. Shota zatańczy mała, dzisiaj melanż jutro zwała. Jest godzina zero jeden, zero jeden,
Dobrze, blisko. Nie. Co jest kurwa?
Dzisiaj czuję się jak nie wiem, jak te alko mam pragnienie.
Trzeba napełnić rzeczywiście. To lecimy dół. Nie wiem gdzie w ogóle. A no, moją farmę w sumie ja mogę dojechać. Bo wiem jak. Ja ci pokażę łatwiejszy sposób. Tu, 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 tu. No trochę wolno jest, ale przez to, że moja maszyna to by jechał czterdzieści cztery chyba. Albo trzydzieści, czterdzieści.
Porobiony noce jak dni. Dawaj tańczy mała, szota walimy w mig. Mina densa, densa, bo rozgrzewa nas i do rana, a, a czysta leje się na
O kurno. Żebym się zapatrzył w inny telefon i walą w pieprzoną skałę.
Dobra, teraz zasuwaj napełnić. To nie było fajne. A tutaj! Dobra. Opryskamy sobie to. Obydwa pola i zobaczymy się w kolejnym filmie. I to za szybko ogólnie pójdzie. No jak to jest takie bydle, to nie ma się co dziwić. Ale on wolno z tym jedzie. Dobra, trzeba jednak ciągnik zmienić, bo ten jest za wolny. Muszę ten drugi. No ten jest za wolny tysiąc razy. Żeby tym zrobić. Mapę można wydupić w sumie. Jeszcze troszkę. Ten to w ogóle ile ma paliwa. Ja pierdzielę. Bo im mocniej jechać. No i to się rozumie. Nie wiem, czy wszystko ogólnie opryska, ale zobaczymy. Powiem całość niby. Tylko nie powinien to opryskać, tak? Chyba tak, nie wiem, zobaczymy zaraz. Ta, opryskał pół pola. Dobra, jeszcze się przejadę ogólnie. Znaczy, czy wszystko jest opryskane. Nie, tu nie jest jeszcze. No właśnie, mówiłem, że ten dziad coś się nie opryska. Dobra, na tego drugiego kierowcę. Większość jest opryska. Mi się nie chce. Ale czekaj, muszę zabrać tamto. No tą maszynę. Albo nie, wali, to będzie na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć.